Dzień dobry, jesteśmy w centrum Sieniawy, wioski, która położona jest w powiecie nowotarskim, w gminie Raba Wyżna. Do sprzedaży jest w tej miejscowości siedem hektarów. To są lasy, działki rolne i działka budowlana, na której stoimy. Jest tutaj czternaście arów. Działka położona jest przy głównej drodze. W planie zagospodarowania przestrzennego jest to działka budowlana, mieszkalno-usługowa. Pozostałe działki ciągną się jakby w trzech pasach. One nie są skomasowane. Część jest leśnych i rolnych.